Witam Was, moi drodzy, na kanale Jeden Mecz w tygodniu. Może nie tuż, ale no jesteśmy po meczu Polska-Holandia. Polska z Holandią zremisowała jeden do jednego po bramkach Kamińskiego i chyba Depaya. No i wbrew pozorom był to lepszy mecz, niż mogliśmy się spodziewać, bo naprawdę tę kadrę oglądało się bardzo przyjemnie, co, jak to nazwał Tomasz Ćwiąkała, jest takim dobrym, <laughs> dobrym prognostykiem przed pozostałymi meczami, przed barażami. No zobaczymy, zobaczymy, jak ta kadra się będzie dalej rozwijać pod wodzami Jana Urbana. Na ten moment jest bardzo dobrze. Nie spodziewałem się, że tak fajnie będziemy się prezentować na boisku. Biorąc pod uwagę to, że przeciwnik był dość wysokiej klasy, no to też sobie poradziliśmy naprawdę świetnie, bo było widać zaangażowanie, było widać jakiś pomysł nawet, bo to jest chyba najważniejsze. Wiadomo, że z, rywali, z rywalami takimi jak Holandia tę piłkę trzeba oddać i liczyć na grę z kontry. Były momenty, że tę grę prowadziliśmy, ok? Wiadomo, że przez większość meczu piłkę przy nodze mieli Holendrzy, jednak to, czego nie było w poprzednich kadrach za poprzednich selekcjonerów, no to mieliśmy pomysł na kontrataki i to naprawdę bardzo dobry pomysł. Do tego jeszcze chyba szczegółowo przejdę, bo tak mi się wydaje, to był taki kluczowy fragment taktyki, nazwijmy to może tak górnolotnie, ale widać to dobrze w, w heatmapach. Natomiast no mecz, mecz naprawdę świetny, Polska potrafiła się postawić, potrafiła zagrozić. Były piłki od Zielińskiego, gdzie naprawdę był moment, <laughs> że kurczę, my tak potrafimy. Jakieś przerzuty, rozciągnięcia, ustawianie się w ogóle do, do rozegrania piłki. Wyglądało to naprawdę, naprawdę świetnie. Bardzo przyjemnie się to oglądało, więc może, może już bez przeciągania przejdźmy do, przejdźmy do omówienia poszczególnych pozycji. No Grabara, zacznijmy od bramkarza. Co mógł, to wyjął. Wiadomo, że przy golu Depaya mógł się zachować lepiej, bo mógł tę piłkę próbować łapać, ale no czy by ją złapał, wątpię, bo, bo ta piłka no taka zaskakująca trochę tutaj wzdłuż linii. Ciężko to było, w ogóle cud, że on się obrócił i to pierwsze uderzenie wybronił, więc tu nie ma go co winić za stratę bramki, reszta jak najbardziej spoko. Formacja defensywna chyba wyglądała najgorzej z tego wszystkiego przed meczem na papierze, to zaznaczmy. No bo tak, Kiwior wiadomo, że gra teraz w Porto, zalicza tam dobre występy, jednak z tych podstawowych, gdzie w ostatnich zgrupowaniach był Bednarek, był Wiśniewski, oni robili robotę. Tutaj mieliśmy Kiwiora, Kędziorę i Ziółkowskiego i ja jestem pod wrażeniem tego, jak Jan Urban w ogóle wymyślił Kędziorę na tym środku obrony. Kędziora świetnie sobie radził na tym meczu, czytał grę, wiedział, gdzie przerwać akcję, gdzie się podłączyć, gdzie się zastawić, gdzie ją wybić. No naprawdę, naprawdę chyba ostatnio takim zawodnikiem wymyślonym przez selekcjonera był Mączyński w, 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 w kadrze w dwa tysiące szesnastym i to dawało radę. No i tu Kędziora pod nieobecność Janka Bednarka naprawdę świetny występ. To się nie ma co dziwić, bo po tym meczu można stwierdzić, że mamy naprawdę zmienników i, i mamy obrońców i mamy obronę, co jest Dziwne w sumie, jako, jak się widziało te mecze reprezentacji. Kolejnym z takim elementem obrony był Ziółko-, Ziółkowski z Romy i no, trzeba przyznać, że też chłopak odwalił na meczu kawał dobrej roboty. Co on się nablokował tymi ślizgami? Tam raz w środku pola, pola bardzo umiejętnie przerwał kontrę. Okej, rzucił się chyba, chyba na Gravenbercha. Złapał go po prostu w pas i się przewrócili, za co został ukarany żółtą kartką. Natomiast no świetne. Świetnie się go oglądało. Obrona się przede wszystkim rozumiała, komunikowali się, było widać fragmentami, gdzie Grabara szedł po piłkę, pił, chłopaki ze sobą rozmawiali. Bardzo fajne obrazki. Ta komunikacja w piłce, jak się sami przekonujemy, jest bardzo ważna po prostu i tutaj miało to miejsce. Linia pomocy. I tutaj namotał, namotał Jan Urban, ale w pozytywny sposób. No bo mieliśmy Skórasia, który też jest po prostu wymyślony, w klubie gra świetnie, ale w kadrze, w kadrze jeszcze tak dobrego meczu chyba nie zagrał, a tu naprawdę był wspaniały występ. Może zawalił przy, przy bramce dla Holandii, ale biorąc pod uwagę cały mecz, ile serca, pracy, siły w to włożył, naprawdę, naprawdę bardzo dobry występ Skórasia. Szymański nie wystąpił za długo, bo zszedł z kontuzją, zastąpił go Kapustka i też trzeba przyznać, że Kapustka na tle Holendrów wyglądał dobrze. Także tutaj nie ma się o co przyczepić, bo naprawdę Kapustka nie zaliczał głupich strat, robił co mógł, grał rozsądnie, grał rozważnie. Naprawdę, naprawdę dobry mecz też Kapustki. Matty Cash to w ogóle jest dla mnie objawienie tego spotkania. Tych objawień są jeszcze dwa, ale to, co robił Matty Cash na boisku, ile serducha, poświęcenia tak samo, w ogóle ile on daje jakości na tej prawej stronie, no jest to coś, coś, co ciężko po prostu by było grać bez niego z Holandią. Takiego Matiego Casha w kadrze chcemy i chyba po to Matty Cash został do kadry, nazwijmy to w cudzysłowie, ściągnięty, bo, bo bez niego byłaby naprawdę lipa na, na tej prawej pomocy, prawym wahadle. Natomiast w tym meczu wyglądał po prostu świetnie. No i Piotr Zieliński. Zielińskiego zostawiłem na koniec, bo w kadrze panowało przekonanie, że Zieliński to on musi grać na dziesiątce i asystować. W tym meczu, gdzie tutaj Wam może wkleję heatmapę tego spotkania, wyraźnie widzimy, gdzie operował Piotr Zieliński. Zieliński w tym spotkaniu operował głównie w środku boiska, więc nawet bym powiedział cofnięty, był bliżej, bliżej obrońców niż bliżej atakujących. Także tutaj Piotr Zieliński grał na takim defensywnym pomocniku. Nie dość, że wyglądał dobrze, no to jeszcze te piłeczki, które posyłał na prawo, na lewo, no ręce same składały się momentami do oklasków, bo naprawdę świetny mecz Zielińskiego. Co najważniejsze po spotkaniu Lewandowski go przytulił, także między pano-, panami nie ma żadnych spin, co też jest fajne. No i zostali nam tak, Zalewski i Kamiński. Co do Kamińskiego, bramka, świetny występ, dużo serca. Widać, jak brakowało mu regularnej gry w klubie. I teraz tę grę dostał, no i mamy w kadrze to, co mamy. Jest po prostu jednym z... No w tym meczu był zawodnikiem spotkania. To się nie ma co oszukiwać, bo to ile razy on, on się urywał. W ogóle ta jego szybkość na grę z kontry, potrafimy to robić. Potrafimy wykorzystywać jego szybkość i to jest ważne.
Zalewski widać, że wraca po kontuzji, bo on chyba w klubie zagrał teraz jeden mecz, natomiast widać po nim, że wraca po kontuzji, nie ma jeszcze tego czucia gry przede wszystkim, bo były momenty, gdzie urywał się Lewandowski, urywał się Kamiński. Zamiast podać, wybierał jakieś gorsze rozwiązania, może nie powiem, że głupsze, ale gorsze, bo tu zwolnił akcję, przytrzymał, zamiast podać, gdzie wchodził na wolne pole, spowolnił tę akcję. Kamiński chyba pobiegł, on rozegrał i gdzieś tam stracili tę piłkę. No, po Zalewskim było widać brak gry, ale znowu to, co robił w obronie, bo brak gry może tak, rozdzielmy, w ofensywie. W defensywie też harował jak wół i naprawdę, naprawdę świetny mecz. Też jak sobie przejrzymy jego heatmapę, no to widzimy, że głównie operował przed polem karnym i tutaj na, na lewej, na lewej stronie boiska razem ze Skórasiem tam interweniowali i rozbijali te ataki. No chce się taką kadrę po prostu oglądać. Mamy też Lewandowskiego. Lewandowski, to co miałem powiedzieć wcześniej, tutaj jak porównamy heatmapy Lewandowskiego i Kamińskiego, widzimy, gdzie panowie grali. No i Lewandowski był tym naszym najbardziej wysuniętym zawodnikiem, jednak on operował tak mniej więcej na czterdziestym metrze. Natomiast Kamiński, on grał wyżej, więc tutaj mimo tego ustawienia wyglądało to tak, że Kamiński był tym naszym nominalnym napastnikiem chyba, a Lewandowski cofnął się do rozgrywania. Fajnie, z tego względu, że były momenty, gdzie Lewy nie nadążał za akcjami, kiedy pobiegł Cash, Kamiński, nie wiem, Zalewski. Widać było, że szybkościowo Lewandowski jest po prostu wolniejszy. Nie wiem, czy to kwestia tego, czy on miał inną wizję gry. Były momenty, gdzie, gdzie była dziura, w którą mógł wbiec, a był za wolny. Także to taka moja obserwacja, zwłaszcza w pierwszej połowie. W drugiej takich momentów nie było, bo i Holandia była chyba częściej przy piłce. Natomiast w pierwszej połowie były te momenty, gdzie, gdzie Lewandowski po prostu był trochę spóźniony. Odnośnie jeszcze Zalewskiego, bo tu nie wspomniałem, no mógł strzelić gola, mógł, ale no co z tego, że mógł. Ta piłka była wbrew pozorom trudna, bo jak się przyjrzycie, to ona była zbyt trudna, kozłowała. Mógł strzelić, mógł nie strzelić, no nie strzelił. Nasz, nasz pech. Natomiast no świetnie się oglądało te kadry, świetnie wyglądali. Samo to, że potrafili w drugiej połówce grać tak, mm, te momenty przewagi były wymienne. Raz Polska, raz Holandia. My gola strzeliliśmy dopiero w czterdziestej trzeciej minucie. Po właśnie takich minutach, tutaj widzicie zresztą, gdzie przeważała Polska, gdzie przeważała Holandia. Druga połowa była nieco bardziej wyrównana pod względem już kreowania, tworzenia tych sytuacji, utrzymywania się przy piłce. Natomiast też warto zaznaczyć, że Holandia w tym meczu nie musiała absolutnie nic. I nam się z takim zespołem, który nie musi nic, gra lepiej. Gdyby mieli walczyć o punkty, podejrzewam, że potrafiliby te akcje przyspieszyć, no sprawić nam większe problemy. Natomiast no nie potrafili tego zrobić w tym meczu, bo im nie zależało, a my Nie powiem, że jest to mecz na miarę Polska-Niemcy, tego dwa zero słynnego yy, u Nawałki, ale jest to mecz budujący. Boję się trochę, bo każda, każdy nasz ostatni selekcjoner miał taki jeden dobry mecz w swojej kadencji. Oby to nie był ten po prostu. Oby te mecze kadry były jeszcze, jeszcze lepsze, bo z taką grą jak na tle naprawdę klasowego rywala, naprawdę, żeby nie zapeszać, ale mamy spore szanse w tych barażach. No zależy, kogo trafimy, ale mamy dość spore szanse w barażach, więc no tutaj wszystko, wszystko przed nami. I jak mówię, Zalewski jak będzie grał, wszyscy gdy będą grać, nawet jak już się, daj Boże, dostaniemy na mundial, byle grali w klubach i nic więcej nie jest potrzebne, bo to ogranie i ta pewność siebie na boisku, to się potem przełoży na wyniki. Atmosfera jest chyba dobra, bo chłopaki się tam dogadują. Pomysł jakiś jest, nawet ten Lewandowski cofnięty, Kamiński wbiegający w jego miejsce. Oby to działało i będzie z tej kadry pożytek. No a mecz z Maltą tak naprawdę o nic, także zobaczymy, co Urban wymyśli. Tyle ode mnie w tym odcinku. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia.